O, jak mi tutaj dobrze. Siedziałoby się tutaj godzinami. O, o, cześć, witajcie. To ja nagrywam nową serię z, przez, z pomysłowej dekoracji w Minecraft. Tak. To będzie tak stopniowo. Na początku jedna, druga i tak będzie do sześćdziesięciu. Jak widzicie, tutaj mój Bandicam nie nadąża, bo on tylko będzie nagrywał dziesięć minut, to to, to, to odcinki będą takie króciutkie. Ta sauna, zaraz wam pokażę, jak to się robi. Jak będą takie proste przedmioty, to nie będę wam pokazywał, jak to się robi, no bo chyba jesteście bardzo mądrzy, że skoro mnie oglądacie, no to chyba wiecie, o co chodzi. Jak będzie coś skomplikowanego, to wam pokażę z miłą chęcią. Właśnie. Teraz zaczynamy. Jak się to robi, dobrze? Dobra. Jak e, na początku to są moi uczniowie, tak sobie zrobiłem fajnie. Dobra, może gdzieś tutaj tak dalej. Muszę sobie wpisać timeseta. Podoba mi się ten zero właśnie. Zaczynamy teraz ko- y, kopać dziurę. A ja sobie zrobię takie fajne na ten y, jasnogłaz właśnie. Dobra, kopiemy, kopiemy. Teraz to jakby co y, właśnie y, musimy trochę porozmawiać o tej serii właśnie. Bo właśnie nie wiem, możecie mi przesyłać różne, ale to będzie potem, y, te właśnie różne pomysły. Właśnie. Bo ja sam tego nie zrobię, co nie? To y, potem wszystko się zrobi, tylko Facebooka będę miał i wszystko. No to wszystko się ureguluje, co nie? To właśnie, to właśnie... Za dużą dziurę wykopałem, sorki. Sorki. Sorki, naprawię to. Sorki, nie umiem kopać. Taki jestem, <laughs> jak nie umiem kopać, naprawię to. Nie umiem właśnie robić cięcia w filmiku, to żal i tego nie zrobię. Właśnie to mm, moim zdaniem jest y, mm, właśnie y, na, na survival, bo zamiast kwarcu to możecie dać cokolwiek. Mm, właśnie nie mam takiej wyobraźni jak wy, ale wy to możecie dać wszystko. Właśnie. Na, y, zapoznanie z, właśnie z tym Lordem y, odbyło się bardzo fajnie. Właśnie. Z czego jestem bardzo zadowolony. I chciałbym więcej właśnie tych y, wyświetleń właśnie, bo no bo tak szkoda mi jest, że takie fajne odcinki, a tak mało wyświetleń, no to właśnie mi jest bardzo szkoda. Jak, jak zwykle jestem taki, że coś zawsze psuję. Ale dobra, nieważne. Teraz blok diamentu.
Na początku zrobię takie zewnętrzne, zewnętrzne, a potem wewnętrzne właśnie. Mylę to pojęcie, ale sora. Właśnie o tak zrobię. Właśnie wymyśliłem fajny sposób, jak tam mogliście wie-, widzieć, ze, schodka, ze sk-, schodkami właśnie. A właśnie to polega na tym, że jak niektórzy mogą sobie zbudować o tak, co nie? O tak. I to mi się tak nie, nie podobało za bardzo. Więc ja usunąłem te bloczki i dałem to tak. I to mi się bardzo podobało. Możecie napisać, że popieracie mnie czy coś. Bo, bo ja tu jestem takim początkującym, to bardzo mało komentarzy widziałem właśnie w ogóle. Właśnie takiego kolegę miałem, to mi napisał właśnie w tym zapoznaniu. To, no i, no i tak. Właśnie, radziłbym, radziłbym wbić na jego kanał. Mm, dobra. Teraz zajemy tutaj, kopiemy nadal dziurę. Dobrze się, dobrze, że się mi udało ten właśnie kwadracik dać, bo z moim kopaniem to jest kiepsko. Bo jak robiłem ten basen, to wszystko dobrze mi szło, a tutaj to teraz nie. Nie wiem dlaczego. Dobra, dajemy netherracka, jak dobrze to powiedziałem. A ja to też faj-, taką fajną wynalazłem budkę do da-, do y, dawania drinków właśnie y, na multiplayerze. Ja jeszcze jakby co, to z nikim jeszcze nie grałem na multiplayerze i to jest żal. Duży żal. Ale posta-, postaram się to uregu-, postaram się to uregu-, uregulować właśnie. Teraz musimy to podpalić, bo zobaczcie, netherrack, bo daje taki dymek i to właśnie jest klucz właśnie tego. Tak, zrobicie to, to już moim zdaniem już nie będę wam potrzebny, bo jesteście bar-, bar-, chyba bardzo mądrzy, żeby to wszystko zrobić. Właśnie, teraz dajemy tego jasno, właśnie, czekajcie, jak tego własno, jasnogłaza, zapomniałem. I dajemy go po środku, mi to się najbardziej podoba. Albo w rogach też, też to jest ładne, będzie więcej oświetlenia. To radziłbym też tak zrobić. Troszeczkę się pomyliłem z tymi właśnie diamentami. Ale no sorki, sora, wielkie sora. To powinno być tak, bo tutaj będzie woda nalana. No to sorki. To już będzie tak koniec odcinka, bo nie mogą być takie te odcinki długie. I jakby co, to ja te y, wszystkie dekoracje, jak zauważyliście, to mm, będę właśnie dawał już gotowe i jak będę jakaś ciężka do zrobienia ta dekoracja, to y, będę właśnie robił na odcinku. A jak będzie jakaś prosta, to nie będę tego robił, bo czasu tylko to zjada i no wiecie, no takie banalne rzeczy nie będę pokazywał, no. Bez przesady. Dobra, teraz szybko, szybko lejemy wodę.
Zepsułem. To nie było celowe, a ten dźwięk to właśnie był właśnie z takiej zabawki. Takiej głupiej. Nienawidzę tej zabawki. Bo ona czasami pyka, no. Muszę tę baterię wyciągnąć, bo to już mnie wkurza ta zabawka. Kurczę, no. Musiałem zepsuć, no. Jeszcze ta zabawka brat mi położył obok. Kurczę, wszystko muszę teraz podpalić, no. Jej. A nie zatrzymam filmika, bo nie umiem. A nowego nie będę dawał. Kurczę. A już zostało mi tylko siedem minutek. Jak zauważyliście. Kurczę. siedem minutek już się nagrywa. Kurczę. Kurczę, jaki błąd. Zatrzy- Zrobiłbym cięcie filmiku, ale nie umiem tego robić. Mm, kurczę. A już tak dobrze szło, bym wody nalał, już by było gotowe. Kurczę, gapa jestem. Duży gapa. Jak na youtubera nie, jak na youtubera nie przystało. Ale może teraz błędu nie zrobię. Kurczę, to, to jest takie śmieszne. Możecie napisać w komentarzu, że może kogoś to ośmieszyło. <laughs> Serio. No. Nie, to nie było planowane w scenariuszu, to nie bójcie się. Dobra. Dobra, teraz. Da, y, wiem, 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 zaraz to zalepię właśnie, bo znowu mi ta woda wleci i będzie śmiesznie. Dobra, wszystko w końcu. No i dobra, to już jest nalane. I teraz schodki. Ja źle to zrobiłem, sora. Możecie coś tu, możecie to zrobić oczywiście inaczej niż ja. Właśnie. I to ja zrobię właśnie tak. Nie mam teraz zbytnio czasu, bo mi zostało praktycznie minuta już. To niedługo będę się z wami żegnał. Dobra, ale pozwó- yy, jakby co to pozwólcie mi już dokończyć, no. Właśnie, bo tam właśnie ta, ta dziura została. Jak budowałem. No i dobra, to, to będzie, to będzie coś takiego. Właśnie. To byłem ja, wasz Lord Vader. Myślę, że filmik się tobie spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Mi to nie jest konieczne, ale możesz zostawić. I suba. To bardzo motywuje. Yy, przynajmniej, że będą fajne odcinki. To byłem ja, wasz Lord Vader i cześć. Jeszcze się raz powtórzę, że to byli moi uczniowie padawani. Cześć!